Motywacyjnym. Dzień dobry, Macieju. I jak wiemy, ta ekstremalna wyprawa budzi bardzo wiele emocji. My wszyscy, nie tylko jako redakcja, cała Polska śledziła te wydarzenie. Mogliśmy widzieć również w komentarzach, jak wszyscy kibicujemy Marcinowi. No ale jak się okazuje, nie wszyscy rozumieją do końca te przełamywanie własnych barier i tak ekstremalne warunki. Nie każdy rozumie, dlaczego podejmujemy się takich wyzwań. Jak ty to widzisz jako trener motywacyjny?
Ja śledziłem komentarze tutaj do wyprawy Marcina na serwisach facebookowych News24. No i jestem trochę przerażony stanem <laughs> świadomości Polaków. Dlaczego ludzie robią takie rzeczy, tak? Jest przykro czytać takie komentarze typu wcale mu nie współczuję, to było na jego własną prośbę. Tak? To jest takie typowe polactwo. Wiele osób nie rozumie, że tyle o sobie wiemy, na ile nas sprawdzono. Tak? Jak powiedziała kiedyś, napisała w wierszu nasza noblistka Wisława Szymborska. Myślę, że ci, którzy komentują to negatywnie, po prostu w życiu nie zrobili niczego wartościowego, siedzą przed telewizorem na kanapie, objadając się pizzą i tak wygląda ich życie, dając się przekupywać za 500+. Dla mnie dzisiaj tak naprawdę Marcin walczy sam ze sobą. Marcin walczy też z, w pewnym sensie uczuciem na pewno niepowodzenia. Natomiast właśnie chodzi o to, żeby próbować, nie poddawać się i cieszę się, że jego zdrowie jest w dobrym stanie. Bardzo to dobra informacja. Myślę, że bez względu na to, czy podejmie teraz kolejną próbę, czy będzie chciał chwilę odpocząć, na pewno się nie podda, bo zwróćcie Państwo uwagę, prawdziwy charakter człowieka poznajemy wtedy, kiedy robi się trudno i prawdziwy charakter człowieka poznajemy, kiedy coś nam się nie udaje, tak? Większość osób odpuszcza za pierwszym razem. Ja wierzę, że Marcin jak Apollo, tutaj jak Feniks z popiołów powstanie, a zwróćcie uwagę Państwo chociażby właśnie dlaczego mówię o Apollo, ponieważ dopiero Apollo 11 wylądowało na Księżycu, więc myślę, że Marcin ma jeszcze sporo szans przed sobą, sporo zdrowia do dania i do zostawienia na Antarktyce, więc wierzę w niego, że podejmie dalej działanie, dalej walkę i będzie tutaj realizował swoje cele i marzenia, ponieważ to jest najważniejsze, żeby się nie poddawać i być wiernym swoim marzeniom.
Marcin ten swój prawdziwy charakter już pokazał, bo przetrwał całą noc. Tutaj ratownicy byli wręcz zdziwieni tym, że nie ma żadnego odmrożenia. A powiedz, Macieju, patrząc właśnie przez pryzmat tego hejtu, który pojawił się w internecie, może spróbujmy jakoś wyjaśnić, dlaczego ludzie decydują się na tak ekstremalne działania. Nie mówię tylko o wyprawie Marcina, ale jest cały szereg różnego rodzaju pasji, wręcz zagrażających życiu i tego trzeba być świadomym, podejmując się takich wyzwań.
Jak najbardziej. Na pewno w przypadku Marcina czy naszych tutaj Himalaistów, chociażby też mamy przykład sprzed lat niedawno, prawda, tutaj nieudane wejścia na Broad Peak. No, mamy też w swojej historii Kukuczkę, mamy też Wandę Rutkowską, wielkich Himalaistów. Czemu ludzie robią takie rzeczy? Ponieważ nie każdy z nas jest stworzony do tego, żeby siedzieć całe życie w czterech ścianach i ludzie chcą przesuwać tą granicę nie tyle swoich możliwości, tylko przede wszystkim chcą w jakiś sposób odcisnąć rysę na materii wszechświata. Część z nas jest takimi włóczykijami, ludźmi, którzy poszukują odpowiedzi na pytania, co jest możliwe, co jeszcze, jak dalej mogę przesunąć granice swoich możliwości. I myślę, że nawet sportowcy takich dziedzin wydawałoby się prozaicznych, codziennych, jak piłkarze, koszykarze, czy w ogóle sportowcy, ludzie, którzy wyczynowo zajmują się pracą ze swoim ciałem, fajterzy, bokserzy, każdego dnia tak naprawdę ryzykują swoje życie i zdrowie podczas treningów, sparingów, podczas meczów. Więc każdy sport, każda forma pracy nad swoim organizmem, umysłem jest formą ekstremalnego przeciążenia, tak, swoich i przesuwania swoich możliwości. Myślę, że to jest w życiu ważne, bo świat dzisiaj potrzebuje takich ludzi jak Marcin, którzy będą pokazywać, że można, że warto i myślę, że on jest takim typem człowieka, który też będzie motywował innych do działania. Natomiast dlaczego ludzie to robią? Ponieważ nie chcą spędzić życia na kanapie przed telewizorem. Myślę, że nie do tego jesteśmy powołani. To nie jest naszym celem życia. Każdy z nas powinien mieć jakąś pasję, każdy z nas powinien mieć coś, po co rano wstaje z łóżka, tak? Nie zawsze jest to praca, niech będzie coś poza tym właśnie. W przypadku Marcina myślę, że to pięknie jest, na jego przykładzie można powiedzieć, dlaczego ludzie robią takie rzeczy. Bo są do tego stworzeni. Bo są stworzeni do tego, żeby czynić sobie ziemię poddaną, żeby działać i zmieniać świat. <laughs> Również poprzez zrozumienie lepsze swoich organizmów, ale także swoich ograniczeń. To przełamywanie ograniczeń, myślę.
To jak wielkie wyzwanie wziął na swoje barki Marcin, pokazuje chociażby to, że była taka potrzeba stałego kontaktu z trenerką mentalną. A powiedz nam, Macieju, co jest najważniejsze w tak ekstremalnych sytuacjach? Czy tutaj wystarczy ten instynkt przetrwania, który prawdopodobnie ujawnia się podczas bezpośredniego zagrożenia życia, czy są może jakieś predyspozycje, które trzeba w sobie kształtować, aby z takich sytuacji się podnosić i iść dalej?
Znaczy, ja myślę, że w takich sytuacjach właśnie pokazuje się charakter, ponieważ żeby wystartować, trzeba podjąć decyzję i mieć motywację. Natomiast by przetrwać trudność taką właśnie jak to samotność w tak ekstremalnych warunkach, jak aby pokonać siebie i dalej chcieć żyć po prostu, tak? Tutaj też to jest <laughs> bardzo często w przypadku takich ekstremalnych warunków problem na poziomie mentalnym właśnie, że część osób się poddaje i po prostu ich organizm przestaje funkcjonować i działać w tak trudnych warunkach. Natomiast tutaj trzeba mieć właśnie ten cel również w tym miejscu tego normalnego życia codziennego. Ja podejrzewam, że to, co trzymało Marcina przy życiu, to to, że ma do kogo wracać, że ma co robić dalej, jak wróci, że ma jakieś swoje cele i marzenia też prywatne poza tą wyprawą i myślał o tym, jak wrócić do bliskich, do rodziny, do przyjaciół, do Polski. Czyli miał ten cel również, miał ten cel i jakby kierunek po co i do czego wracać.
I niech takich osób jak Marcin będzie jak najwięcej, a ja dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę. Maciej Weinmann, trener motywacyjny, był naszym gościem. No i przypomnijmy,